Już?
Dobra. Y, A co czyni pingwiny tak wyjątkowymi na skalę w sumie całego świata zwierzętami?
No, wydaje mi się, że przede wszystkim pingwiny e, jako grupa ptaków, no to wyjątkowe jest to, że utraciły możliwość lotu w powietrzu i są e, ptakami morskimi, które dziewięćdziesiąt procent swojego życia spędzają w wodach oceanów.
Mhm.
I e, zarówno przede wszystkim pobierają tam pokarm, ale nie wiem, czy wiecie, również tam odpoczywają, również śpią i na ląd wychodzą tylko e, w dwóch celach, po to, żeby się rozmnożyć i żeby zmienić pokrywę ciała, czyli się przepierzyć. I e, oprócz tego, że są ptakami, które nie latają, to wydaje mi się, że bardzo ciekawymi są dlatego, że one łączą zarówno ekosystem morski, czyli zarówno kondycja naszych oceanów jest dla nich istotna i kluczowa, i zarówno te warunki, które panują na lądzie. Dlatego, że dostęp do lądu i warunki na nim panujące decydują o ich przetrwaniu, o kondycji ich populacji.
Mhm.
Więc to jest takie bardzo interesujące. Co jeszcze? Przede wszystkim jest to grupa bardzo liczna, bardzo różnorodna. Właściwie nie znam innej grupy ptaków tak różnorodnej i, i, i tak zróżnicowanej. Szacuje się, bo tutaj naukowcy nie są do końca zgodni, ale mamy na świecie około siedemnastu gatunków pingwinów.
Mhm.
Pingwiny zamieszkują wyłącznie półkulę południową, na południe od równika.
Mhm.
I poza tymi populacjami, tymi gatunkami, które zamieszkują wybrzeża Ameryki Południowej, Afryki, Australii, Nowej Zelandii, no to oczywiście takie najbardziej charakterystyczne i to, co nam się najczęściej kojarzy ze słowem pingwin, to są te populacje, które występują w Antarktyce i subantarktyce. I tutaj mam na myśli głównie pięć, no może sześć gatunków. No i jeśli mówimy o takim nadzwyczajnym, no to zdecydowanie jest to pingwin cesarski, który jest największym gatunkiem występującym na kuli ziemskiej, ale to jest gatunek ptaka, który jako jedyny odbywa lęgi w okresie zimy, zimy antarktycznej, i robi to przy temperaturach spadających, temperaturach powietrza spadających poniżej sześćdziesięciu stopni Celsjusza.
Mhm. Mhm.
Więc no, to jest takie wyjątkowe i, i czyni go wyjątkowym, jeśli można tak powiedzieć, twardzielem <laughs> cóż, wśród ptaków, bo żaden inny ptak tego nie potrafi.
Mhm. Mhm.
Więc chociażby z tego powodu są one takie wyjątkowe. Z kolei Te trzy gatunki pingwinów z rodzaju Pygoscelis, które ja badam, to są gatunki, które zamieszkują e, głównie okolice Półwyspu Antarktycznego, ale nie tylko.
Mhm. Mhm.
Natomiast tam właśnie się spotykają e, w tym regionie. E, mam tu na myśli pingwina białookiego, kiedyś zwanego Adeli, e, maskowego i białobrewego. I ten obszar Półwyspu Antarktycznego jest bardzo ciekawy, ponieważ właśnie tam nakładają się zasięgi występowania pingwinów białookich, które są charakterystyczne głównie dla kontynentu Antarktydy i dla nich ten obszar na przykład Szetlandów Południowych, gdzie mamy naszą polską stację, jest najbardziej na południe wysuniętym, na północ, przepraszam, wysuniętym zasięgiem, na północ dla nich.
Mhm.
Natomiast pingwiny białobrewe to jest taki gatunek, który głównie zasiedla wybrzeża Półwysp, Ameryki Południowej, Georgii, więc one mają bardziej północny zasięg występowania i dla nich z kolei Szetlandy Południowe to są takie jedne z bardziej południowych zasięgów.
Mhm.
Natomiast pingwiny maskowe to są pingwiny, które są charakterystyczne dla tego właśnie pasa wód.
Mhm.
I dlatego ten obszar jest taki bardzo ciekawy, obszar Półwyspu Antarktycznego, bo tamte zasięgi różnych gatunków się nakładają. No, poza tym występują tam również inne zwierzęta morskie, bo trzeba pamiętać, że w Antarktyce nie ma żadnych zwierząt lądowych.
Mhm.
Wszystkie zwierzęta, które pojawiają się w tych tak zwanych oazach, czyli obszarach wolnych od lodu, to są właśnie ssaki, ptaki morskie, czyli związane z oceanem.
Mhm.
I tam pojawiają się głównie w okresie antarktycznego lata i to jest właśnie ten czas, kiedy prowadzimy obserwacje.